Ale mam super motor i tak szybko nim jadę!
Pimpek, ja mam lepszy motor, zobacz na mój, mogę nawet skakać i jestem lepszy od ciebie.
Co ty mówisz? Serio tak ci się wydaje? To dawaj na wyścig! O tak, ale cię teraz rozwalę! O, ile tu jest osób i uwaga, muszę szybko klikać!
Dobra, nawalamy, muszę być szybszy od ciebie.
Nie, proszę, Luczek, tylko nie to! Zaraz jestem najwolniejszy! Ej, co to ma być?
Pimpek, ja też jestem najwolniejszy, no nie.
Dlaczego mój rower jedzie tylko 10 na godzinę? O, on jest taki słaby i każdy mnie zaraz prześcignie!
No nie, Pimpek, musimy chyba sobie ogarnąć lepsze rowery.
Poczekaj, ja się nie poddam, ja muszę przejść do końca!
Nie no, Pimpek, to nie ma sensu, jesteśmy za słabi.
Już jestem na końcu, ale zaraz zająłem ostatnie miejsce, ale tragicznie mi poszło! Dlaczego mój pojazd jest taki słaby? O nie, szybko, musimy trenować, ale zaraz ile tu jest osób, wow!
Ej, chwileczkę, Pimpek, ty tutaj też trenujesz, wyjazd stąd.
No co ty robisz? Ała, nie wyrzucaj mnie!
O tak, tutaj sobie trenują tylko najlepsze osoby, a ty zwijaj.
No nie, dlaczego? Chwila, ja nie mogę trenować na tych lepszych bieżniach, bo one wymagają więcej siły. A Luczek nie wpuści mnie na tą bieżnię słabą. Ale spokojnie, ja się nie poddam i teraz kupię za 30 robuxów super pakiet i będę teraz mega silny i zdobywam 2 razy więcej siły od Luczka.
Ej, wypadł stąd, lamusie, co ty tutaj robisz?
No ćwiczę razem z tobą, nie przeszkodzisz mi teraz. Wow, ile tu jest osób. Każdy z nas trenuje, żeby być najlepszy.
Pimpek, wyjazd stąd, idź na inną, tutaj jest tylko dla koksów.
O nie, co ty powiedziałeś? Jak to dla koksów? To jest dla wszystkich. Ale tutaj są jakieś super prezenty. Dostaję teraz tyle siły. Wow! To jest mega mocne. Ja tak długo ćwiczę, ale zaraz. Chyba muszę kupić jakiegoś super peta, żeby móc jeszcze szybciej zdobywać tą siłę. I uwaga, wow, dostałem jakiegoś epickiego. Wow, jakie ja mam dobre pety. Mam nawet takiego królika złotego. Ojeju, on mi daje tyle siły.
Dawaj, Pimpek, na wyścig, na pewno mnie nie przegonisz.
Co ty powiedziałeś? Jesteś tego pewien? No dobra, zobaczmy.
Dobra, to chodźmy tutaj, uwaga, ścigamy się.
Ale cię teraz rozwalę! Ile tu jest osób? Uwaga i jadę!
O tak, ja jestem chyba na prowadzeniu.
Wow, a ja jestem drugi i zaraz wyprzedzę chyba kolejną osobę. A, chociaż jest troszeczkę ciężko, ale dosyć dobrze mi idzie.
Pimpek, jak ty tak dajesz radę? O nie!
Przynajmniej nie jestem ostatni, ktoś jest za mną, jest mega wolny, a ja tak szybko nawalam, co tu się dzieje?
Pimpek, ty jesteś za szybki, no nie, nie spodziewałem się tego.
O tak, o to właśnie chodzi, ale jest jeszcze tyle osób, które są już prawie na mecie, no nie!
Dobra, nie no, muszę być szybszy od ciebie, dobra, jadę!
Ja tutaj prześcigam zaraz kolejną osobę, chodź tutaj, ła, mój motor jest mega dobry!
Nie no, ja będę pierwszy, lepszy od ciebie.
Nieprawda, bo ja będę pierwszy, ale zaraz i tak nie osiągnąłem wysokiego miejsca, ja chyba zająłem 5. albo 6., 8. miejsce!
Ale siebie leszcz, Pimpek, ja miałem szóste, dobra, weź spadaj.
A, no co to miało być? Ale spokojnie, mam tutaj takiego super peta i musimy go teraz użyć. On chyba będzie zbyt mocny. Poczekaj, też jestem na tym zielonym czymś i wow! Dostaję aż 500 siły co sekundę. Ej, Luczek, ja jestem chyba zbyt mocny.
Chwileczkę, jak to jest możliwe? Ty teraz możesz iść na lepsze tory do trenowania.
O tak, zobacz, mam już 5000 i teraz tak szybko chodzę. Wziąłem!
Ej, chwileczkę, dobra, to już jest nielegalne, nie rób tego.
Zobacz, jak ja szybko przyspieszam. Teraz potrzebuję 50 tysięcy mocy. Ej, to w sumie nie jest takie trudne do zdobycia.
Ej, Pimpek, ty chyba coś oszukujesz, tak mi się wydaje.
No co ty mówisz? Ja to wszystko robię legalnie. Tylko po prostu jestem mega mocny. Ale ja mam taki słaby rower. Na pewno mogę kupić jakiś lepszy.
Pimpek, nie kupuj nic za Robuxy, to jest zakazane.
Najtańszy rower jest za milion siły. To jest za dużo, a może tutaj są jakieś... O, one są troszeczkę gorsze, ale również tańsze. I mam teraz takiego niebieskiego. O tak, on na pewno będzie szybszy. I teraz mogę ćwiczyć na jeszcze lepszym torze, takim różowym. Jestem taki silny. Dawaj, Luczek, teraz na pewno wygram ten wyścig. On będzie dosyć trudny, ale na pewno rozwalę każdego.
Ej, chwileczkę, dobra, chcesz się ścigać, to dawaj.
Uwaga, lecę i klikam cały czas i jestem dosyć szybki, ale to nie koniec, rozpędzam się jeszcze bardziej i nabieram takiej prędkości.
Jak ty lecisz tak szybko, co ty robisz?
Mwahaha, jestem taki dobry, wow, wyprzedzam tutaj każdego, ale cały czas są jakieś osoby, które mają lepsze motory ode mnie.
Ej, faktycznie ty jesteś naprawdę bardzo silny.
Ale to wciąż jest bardzo mało, mi się to nie podoba. Dobra, teraz chyba zajmę trzecie miejsce. Idę łeb w łeb z kimś, a będę pierwszy! Rozwalę cię, chodź tutaj i uwaga, jestem na mecie. Zająłem szóste miejsce, ale tragedia.
Haha, Pimpek, ale ty jesteś słaby, naprawdę, dobra, ja jestem lepszy od ciebie.
Co ty powiedziałeś? Nie, ja na to nie pozwolę. Nie dość, że cały czas będę trenować, to kupię teraz podwójne szkolenie. Będę dostawać tyle siły, aż 1000 co sekundę. A do tego, żeby kompletnie cię rozwalić, kupię za pucharki jakieś super jajko i pewnie dostanę superowego peta. Ale zaraz te pety są takie słabe, co to ma być? O nie! Tutaj widzę jakieś jajko za 200 robuxów, co to ma być? Muszę to kupić, proszę, dostanę teraz epickie zwierzątko i uwaga, co to ma być? Dostałem super peta za 80 siły. Zaraz, ile będę dostawać tego? Wow, aż po 3000.
Mam 500 000 siły, ale to dla mnie za mało. Teraz muszę kupić super pojazd. Tutaj mam już tyle ich odblokowanych, ale jest jakiś za 100 robuxów. Zielona błyskawica, dawaj mi ją. O tak, Luczek, zobacz, jak mój motor wygląda, ale on jest kozacki, a twój jest taki brązowy.
Ej, chwileczkę, ja sobie też muszę ulepszyć mój motor. Nie może to tak wyglądać, poczekaj sekundkę.
Ciekawe, jakiego ty dostaniesz, pewnie taki słaby będzie.
Ej, chwileczkę, zmieniłem sobie kolor, tylko nie jest niebieski, tylko jakiś żółty.
Ale to jest słaby kolor, no nie mogę, ja taki miałem wcześniej, a teraz się rozwalę w wyścigu. Uwaga, jesteś gotowy?
Jasne, że tak, dawaj, ścigamy się.
Klikam cały czas, ale ja nie mogę, to jest takie trudne, rozpędzam się i chyba przeganiam kolejną osobę. Ale to jest ciężkie, ja nawet nie mogę pełnego speeda tutaj dostać. A, naprawdę jest to trudne, żeby przebić resztę osób i chyba znowu będę na szóstym miejscu. Jak to? Przecież wydałem tyle robuxów i nadal jestem słaby, co to ma być? Nie poddam się bez walki, teraz będę najlepszą osobą na motocyklu. Tu jest jakaś super maszyna, tylko ona kosztuje 400 robuxów. Dawać mi ją, chcę na jej trenować i uwaga, wow, ale dostaję speeda. Sekunda, ja jestem zbyt mocny, ja dostaję tego speeda w milionach.
Zaraz, co? Chwileczkę, ile ty masz już milionów?
Mam 3 miliony i cały czas rosnę, ale ta maszyna jest dobra, no nie wytrzymam, zaraz prześcignę każdego!
Ty jesteś za dobry, Pimpek, przesadzasz trochę.
Serio, mam 5 milionów siły, to jest taka szybkość i dodatkowo na takim superowym, najlepszym na świecie pojazdem, no nie wytrzymam, teraz rozwalę każdego! Tak długo jestem na tej bieżni, ale mam aż 80 milionów siły, no dawać, kto będzie lepszy ode mnie? Na pewno nikt! Uwaga, 3, 2, 1 i zaczynam! O matko, ale startuję, nawalamy! Jaki ja jestem teraz szybki, wszystkich mijam, na razie! Jestem prawie pierwszy, a może dogonię tego drugiego gościa? Bardzo proszę, tak! Jestem od niego szybszy i został jeszcze ten pierwszy, ale on jest taki szybki, już skończył, ale zajęliśmy drugie miejsce. Mam już prawie miliard siły, to jest tak dużo i teraz na pewno rozwalę każdego. Zaczynamy wyścig i uwaga, startuję! Będę szybszy niż ten kolorowy gościu, uwaga, lecę! Prześcignąłem go, ale jestem koksem i jestem na pierwszym miejscu. Uwaga, musi mi się udać, mam przecież taki super pojazd. Tak, wygrałem to i mam pierwsze miejsce.